Dzień dobry, witam Cię w kolejnym szachoteście. Kolejne 5 zadań przed Tobą. Przypominam krótkie zasady, że będziesz sam sobie przyznawał punkty, jeżeli rozwiążesz zadanie. Zadań jest 5, od 1 do 16 punktów. Za niektóre trudniejsze zadanie będziesz mógł sobie przyznać połowę tych punktów. Wszystko przed każdym zadaniem opowiem. To, na ile jest punktowane dane zadanie, to jest też na diagramie zapisane w postaci gwiazdek. Także zapraszam Cię już do rozwiązywania. Czas start. Tak jak mogłeś przeczytać, w zadaniu chodziło o to, żeby zadać mata w drugim ruchu, czyli tak jak dotychczas w każdym naszym szachoteście. W tym zadaniu prawidłową odpowiedzią to był król G6, czyli skoczek w zasadzie nie brał tutaj udziału. Król G6 powoduje, że król czarny musi iść na G8, no i na A8 mamy szachmat. W zasadzie innej odpowiedzi nie było. W każdym razie te zadanie jest punktowane za 1 punkt, tak jak pokazywała to ilość gwiazdek przy diagramie. Teraz będzie kolejne zadanie. Być może te nie trzeba było w ogóle zatrzymywać, ale generalnie chodzi o to, że w czasie, kiedy w tych 7 sekundach, kiedy ja pokazuję diagram, najlepiej zatrzymać, spróbować rozwiązać zadanie, zmierzyć się z nim, zapisać ruch, a potem dopiero sprawdzić odpowiedź i ewentualnie mój komentarz do zadania. Dobra, następne zadanie będzie już trochę trudniejsze, ale myślę, że też sobie poradzisz, także zapraszam. Start. Podaję rozwiązanie. Prawidłowym rozwiązaniem to również jest ruch królem, król F6. Przybliżamy się do króla, zostawiamy go na krawędzi, król jest unieruchomiony. No i teraz w zasadzie dobrze, że przeciwnik ma jakiś ruch, czyli zbicie pionkiem piona. No i po biciu mamy szachmat hetmanem na polu G7, ponieważ pole H5 jest odebrane przez pioneczka G4. Wydaje mi się, że było to jasne. Nie było tutaj innych jakby dróg rozwiązania, ani wiele innych odpowiedzi na mata w drugim posunięciu. No, teraz jest już pytanie za 4 punkty, za 4 gwiazdki. Przygotujcie się. Uwaga, start.
Podaję rozwiązanie hetman F8. Coraz więcej bierek na szachownicy, coraz trudniej zobaczyć być może tą ucieczkę, czy tam zapędzenie króla przeciwnika w miejsce, gdzie dostanie szachmat już w następnym ruchu. No, ale trzeba kilka ruchów zawsze posprawdzać, czy być może tutaj będzie jakaś jedyna możliwość, jedyna odpowiedź, tak akurat po tym ruchu, gdzie król może tylko w jedno miejsce uciec, tutaj akurat na król na D7, po król na D7 będzie szachmat na hetman D8. Nie było tu innej możliwości ucieczki, każdy inny ruch powodował, że król gdzieś tam pouciekał i nie byłby szachmat w jednym ruchu, a jeszcze groziło, że jakieś szachy na polu E8 no to będą zbite przez gońca. Także no, wystarczyło jakieś kilka tutaj szachów sprawdzić, czy to wieżą, czy to hetmanem, żeby dojść do wniosku, że no, zostaje tylko ta jedna jedyna odpowiedź, hetman F8. I w następnym ruchu, kiedy król już ucieknie na to jedno jedyne pole, bo nie może być zasłonięty, na D7, no to mamy szachmat na polu D8. Szach na D8, bo nie ma jak tutaj uciec, bo pola do ucieczki są zablokowane przez własne piony przeciwnika. Tak czasem bywa, niefortunnie to wszystko stoi, mimo że przeciwnik ma <clears throat> dosyć dużą siłę materialną. Ale niestety gdzieś tam zapędził się w jakieś miejsce, gdzie dostał szachmat. Dobrze, to zadanie było na 4 punkty. Aczkolwiek jeżeli mieliście w zanadrzu jeszcze jeden ruch, nie powiedziałem o tym, ale mam nadzieję, że już znacie zasady i gdzieś one przecież są też opisane w niżej pod filmem, że jeżeli mieliście dodatkowy przy tym zadaniu ruch kandydat i to był akurat właśnie ruch F8 hetmanem, no to mogliście sobie przyznać 2 punkty, czyli połowę z tych czterech. Tak samo w następnym zadaniu. Następne zadanie będzie za 8 punktów albo 4 punkty, jeżeli uda Wam się to jakby za drugim podejściem rozwiązać, w sensie takim, że odpowiadacie i od razu dajecie dwie odpowiedzi, podkreślacie tą jedną waszą właściwą, tą podstawową i potem sprawdzacie rozwiązanie zadania. Jeżeli trafiliście którąśkolwiek, no to teraz w zależności, czy to była ta bardziej podstawowa wasza odpowiedź, czy ta dalsza, ta kolejna, którą uważaliście za może mniej pewną, ale no też ją ustaliliście, że będzie to jeden z ruchów kandydatów, więc jeżeli zgadniecie od razu, to pełne 8 punktów, jeżeli nie, no to 4 punkty. Także zapraszam na przedostatnie zadanie 4. Start.
I podaję odpowiedź. Prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu na 8 punktów jest hetman E1. Tylko po tym ruchu może być zadany mat w następnym ruchu, ponieważ cokolwiek czarny teraz odpowie, to i tak będzie szach i mat. To jest jedno z zadań, którym największą trudnością jest przewidzenie, czy przypadkiem nie będzie ruchem podstawowym szach, ponieważ będziemy sami mogli dostać szacha. Hetman może zbić pionka na D2, będzie szach, będziemy się musieli zająć szachem i wtedy odwiedziemy się o jeden czy kilka ruchów od mata. Dlatego często, jeżeli możemy dostać szacha, no to raczej prawidłową odpowiedzią będzie szach, tylko dlatego, żeby no nie dostać samemu szacha, no i jednak mógł być w następnym ruchu mat. Tymczasem tutaj nie. Cokolwiek tutaj czarne zagrają, to nic to nie daje, ponieważ ten szach powoduje, że mamy obrońcę, który jednocześnie po obronieniu się przed szachem da szacha czarnemu królowi. Czyli jeżeli czarne chcą zbić i zaszachować, no to my odbijamy hetmana. Ok, ale jednocześnie robimy szacha i jednocześnie ten szach jest matem. <laughs> I dlatego to było takie zadanie. Tu ciekawą odpowiedzią jeszcze było szukanie jakichś ucieczek królem, ponieważ ten król jest troszeczkę w potrzasku, dlatego że no tutaj jest wieża na A3, no i ona odgradza jedną linię oraz tutaj linię numer 3. No i jeszcze dwa gońce blokują piony. Piony są bronione i też tworzą taką kolumnę, taki komin, gdzie król w zasadzie czarny nie może iść, ponieważ na przykład pole B5 jest kontrolowane przez piona C4. No dobra, ale gdyby na przykład tym hetmanem spróbować blokować gońce w jakiś taki sposób, żeby no tutaj czarny mógł uciekając zbić pionka. No to dajmy na to, że będzie tutaj blokada najpierw tego gońca, co? Zablokujemy gońca białopolowego. <clears throat> Teraz jeżeli białe by chciały zagrać na B1 z szachem, no to nic by to nie dało, ponieważ byłaby ucieczka. Czyli jeżeli teraz białe by chciały zagrać przez B1, no to jest ucieczka poprzez bicie piona na C4. Ale jest inny szachmat. Szachmat jest pionem na D3. Czyli ten szach, który by był również po biciu piona na D2, to jest wykorzystywany do tego mata. Czyli pion odsuwa się, robi szacha oraz pion broni piona, który został bez obrony, ponieważ hetman stanął na linii goniec pion. Czyli jest szachmat.
Co by było, gdyby jednak czarne chciały zablokować piona, znaczy zablokować, no przerwać obronę dla piona C5 poprzez ruch D6, hetman D6, blokujemy gońca. No tu jest podobny motyw. Szachmat zada hetman, to znaczy ruch będzie pionkiem, ale szach będzie od hetmana. Natomiast do ucieczki jest pionek C5 do obrony, więc na D4 o dwa ruchy <clears throat> bronimy piona. Normalnie gdyby nie było szacha, to jeszcze mógłby być taki ruch bicie w przelocie, ale nie może być w tym momencie, ponieważ jest szach, szach jest ważniejszy, więc nie możemy się zająć pionem, ani zdobywaniem materiału, ani niczym innym. W zasadzie innych tutaj jakichś odpowiedzi nie ma, bo cokolwiek by się tutaj nie stało, no to właśnie poprzez ten ruch piona albo właśnie zbicie piona na D2, no to tutaj jest szach i mat. No, także to było zadanie za 8 punktów. Jeżeli Wam się udało właśnie te pole E1 odnaleźć, żadne inne pole nie byłoby w stanie tutaj zrobić szacha mata w drugim ruchu, dlatego że nie bylibyśmy na tej diagonali czarnej, na tym miejscu, gdzie hetman może dać szacha z odsłony bądź poprzez bicie. Także jakieś inne odejście i obrona tego piona, na przykład na tej linii gdzieś tam, nie wiem, na H2 nic nie daje, ponieważ nie byłoby potem szacha z odsłony od piona. Dlatego hetman E1 to jest jedyne rozwiązanie prawidłowe. Jeśli Wam się udało, to gratuluję. No i teraz już ostatnie zadanie, które będzie za 16 punktów, ale tutaj już możecie aż 3 odpowiedzi podać, różne. No i zobaczyć, czy trafiliście w tą właściwą. No, najważniejsze tu będzie, żeby znaleźć te wszystkie maty w drugim ruchu. Bo ten pierwszy ruch może nie wydawać się taki oczywisty, ale te wszystkie maty po odpowiedzi czarnego, no to jest najważniejsze w tym zadaniu, żeby je tutaj próbować poszukać. Także zapraszam do ostatniego zadania, najtrudniejszego, za 16 punktów, za 16 gwiazdek. Powodzenia Wam życzę, spokojnie spróbujcie je rozwiązać i spróbujcie je po prostu rozwiązać, nie zgadnąć, tylko rozwiązać. To Wam na pewno przyniesie o wiele więcej satysfakcji. Start. I podaję odpowiedź. Prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest pionek E4.
Było to trochę trudne do znalezienia, dlatego że przecież no, chodzi o to, że ten król jest w zasadzie całkowicie ogrodzony naszymi różnymi bierkami, dosyć betonowo ustawionymi. Ja to nazywam wtedy, kiedy na przykład nie może być w następnym ruchu zbicia jednej z tych takich bierek, które blokują, odciągają drogę królowi czarnemu. Jedyne pole, które zostaje, to jest właśnie pole E4. I blokada w ten sposób powoduje, że no, z jednej strony, że jest zblokowany te pole, ale no i teraz nawet jak będzie zbite, to będzie szachmat, ale generalnie ten pionek, jeżeli stał na polu E3, bronił pola D4 i bronił pola F4. To były pola, gdzie przecież król mógł sobie gdzieś tam uciec. No i w zasadzie od tych odpowiedzi trzeba by zacząć rozwiązywanie zadania, ponieważ no jakiś ruch trzeba wykonać czarnymi. No i teraz pytanie, co by było, gdyby na przykład król poszedł na D4, po tym ruchu król na D4, szachmat jest skoczek E6. To jest podwójny szach, więc nie ma możliwości zasłonięcia ani tam zbijania szachowej figury, tylko trzeba uciekać, no ale już nie ma gdzie. Jest to szachmat. Jest jeszcze druga ucieczka. Król na F4, czy widać mata w jednym ruchu? Na pewno tak. Skoczek D3. Skoczek D3, a więc już widać, że w zasadzie to rozwiązanie polega na tym, że król nie zrobi ruchu, bo jeżeli król zrobi ruch w tym swoim ruchu, no to będzie szachmat. No to trzeba analizować teraz inne odpowiedzi, inne najmocniejsze obrony czarnych. Co tu czarny mógłby się tutaj, czym by się tu mógł obronić? Tak naprawdę grozi dużo matów, dwa maty grożą, bo grozi mat, na przykład jeżeli goniec by odszedł gdzieś tam, nie wiem, na pole B3, 3A2, no to grozi mat skoczek D3. Lub skoczek E6, który odgradza te dwa pola. Także jedyną jakąś jeszcze szukaniem tutaj no jakiś dróg ucieczki, tak dróg obron, jest przykładowo zbicie pionka. Co by było, gdyby na przykład goniec zbił piona? Czym teraz można zrobić szach? No, jeżeli nie przechodzi oczywiście skoczek E6, dlatego że można uciekając zbić piona na F5. No.
Więc tylko skoczek D3. Gdyby skoczek zabił, no to nie możemy tutaj zagrać skoczek na D3, dlatego że król mógłby uciec na D4. Tutaj też nie można zagrać, ponieważ jest to tylko szach i można uciekając na przykład zbić pionka. Więc w tym momencie, żeby nie można było zbić pionka, to szachmat jest poprzez skoczek na E8. Czyli goniec coś tam robi wreszcie w tej grze. Broni nam pionka. Aż został zbity nam pionek na E4, który bronił go. A te przysłony tutaj działają. Dobra, czy można to było jakoś inaczej jeszcze grać? Czy są tu jeszcze jakieś inne ruchy, które mogą być jakąś mocną obroną? No ja tutaj nie widzę. No, gdziekolwiek tutaj, nie wiem, skoczek wskoczy, to też może być szachmat właśnie przez pole. Tutaj E6 skoczkiem. Także jest tu dużo szachów, ponieważ może być szach od hetmana i szach od drugiego skoczka. I w zależności z której strony gdzieś tam będzie próbował czarny się bronić lub jakoś atakować jakąś figurę, tylko po to, żeby przedłużyć swoją agonię, no to niestety będzie mat w następnym ruchu. Ok, czyli to był właśnie, tu mogę jeszcze dodać, że autorem jest Jonas Buglos tego zadania. No i cóż, zadanie było za 16 punktów. Jeżeli udało Wam się w którejś z tych odpowiedzi odgadnąć ten właściwy ruch E4, no to gratuluję. Każdy inny ruch miał jakąś obronę. Nie wiem, czy jakiś inny ruch, myśleliście nad jakimś innym ruchem i rozwiązaliście go i wyszło Wam, że w każdym następnym będzie mat. To proszę jeszcze raz sobie przeanalizujcie, że jednak czarne by w innym posunięciu miały obronę. Natomiast tutaj, tak jak mówię, 16 punktów, jeżeli udało Wam się to rozwiązać tak podstawowo i każde następne jakaś Wasza propozycja, no to punktowała na o połowę mniej punktów. Ja Was żegnam. Do następnego razu, znowu na tych samych zasadach, znowu będą maty w dwóch ruchach i jeszcze mam dosyć dużo przygotowanych zadań, jeżeli chodzi o matowanie właśnie białymi i matowanie w drugim ruchu, więc póki co bawimy się w ten sposób. Do następnego razu, cześć.